Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Tomaszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Kiedy Pan Tomasz znajdzie dziewczynę, czyli miłość? Kiedy? Kiedy Pan Tomasz znajdzie dziewczynę, czyli miłość? Kiedy Pan Tomasz znajdzie dziewczynę, czyli miłość? Pyta Pan Tomasz. Kiedy? Mhm. Kiedy? Hmm. <laughs> Maj, przepiękna energetyka, maj. Mm. Może tutaj. E, powiem tak, najpiękniejsza karta miłości mi tutaj wyszła. Naprawdę, dwójka kielichów. E, to jest maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. W maju. Naprawdę. Maj to jest e, cudowna energetyka. Kiedy znajdziecie dziewczynę, czyli miłość, Panie Tomaszu, w maju. W maju jest e, no taka miłość od pierwszego wejrzenia, naprawdę. Najpiękniejsza karta w miłości, jaka w ogóle mi się ukazuje w tarocie. Dwójka kielichów mówi o takiej prawdziwej miłości, szczerej, e, o takiej miłości nawet od pierwszego wejrzenia, o zaufaniu, o szacunku, tak? O tym, że idziemy ramię w ramię równo, że spełniamy swoje marzenia wzajemnie. To jest piękna energetyka, czyli no cóż, mogę powiedzieć, ewidentnie według kart w maju, w maju dwudziestego drugiego roku. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? No, mm, już w grudniu e, karta świata, czyli bardzo szerokie perspektywy, możliwości, współpraca, jakaś ro-, rozwoje, kooperacje już w grudniu tego roku, czyli jeszcze do końca roku, no już jakby takie pierwsze promyczki są, tak, bo no drzwi, okna szeroko otwarte są na wszelkie perspektywy znajomości, przyjaźnie, tak, tudzież relacje. Tutaj ma Pan jakby mm, energetycznie ogromne możliwości już tutaj, tak, potencjał już tutaj jest. W styczniu tutaj jakieś kontakty zdalne, ewentualnie jakieś mm, rady od osób z otoczenia, jakieś plotki, donosy, no taka energetyka troszeczkę poczty pantoflowej. W lutym jakieś Braki, niedostatki, tak? Czy zabraknie Panu e, sił, energii, czy, czy, czy będzie Pan zniechęcony, czy też, nie wiem, pieniędzy zabraknie, czy też zabraknie pomysłów, no to jakiś tutaj niedosyt mamy, no ale tak naprawdę już w marcu karta cesarza. Ktoś będzie widział Pana po prostu jako mężczyznę docelowego, partnera docelowego, także już tutaj jest cudowna energetyka, ale również Pan będzie gdzieś tam w marcu już gotowy podjąć się tego wyzwania, żeby zostać głową rodziny, tak? Pan tu jest pokazany w karcie cesarza, czyli Pan będzie już tutaj w marcu dwudziestego drugiego gotowy i taką ma, będzie Pan miał energetykę stabilną, tak? Na zostanie głową rodziny, na tworzenie trwałych struktur, po prostu wspaniała, stabilna energetyka, ale również jakiś mężczyzna właśnie taki może mieć wpływ na Pana życie, na, na, na Pana dalsze decyzje i to bardzo pozytywny wpływ, tak? No i cóż, dalej mamy styczeń, luty, marzec, kwiecień. W kwietniu troszeczkę jeszcze walka serca z rozumem, tak? Trochę mm, różne argumenty, różni ludzie mogą tutaj mówić, to ciągle ktoś się wtrąca, tak? Natomiast tutaj akurat dobrze, no ale tu czy tu, to tak proszę wszystko przepuszczać przez palce, tak? Tylko tego mężczyzny, jeżeli on tutaj się pojawi, to proszę go słuchać, on mówi mądrze, ale to może być, tak jak powiedziałam, Pana energetyka, także proszę słuchać samego siebie, naprawdę. A tych tutaj um, niekoniecznie. No i tak jak powiedziałam, maj, dwójka kielichów, przecudowna karta, także definitywnie według karty znajdzie Pan dziewczynę, czyli miłość w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Później też są dobre karty, tak w sumie sinusoida, tutaj już jest nawet em, taka dojrzałość emocjonalna i dostatek e, i sukces finansowy, no ale generalnie to, co Pan pyta, dwójka kielichów, maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Naprawdę cudowne karty. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, ażeby ta miłość się szybciutko znalazła i była docelowa. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.